Witamy Państwa.
Proszę Państwa, nie mamy co ukrywać, że jesteśmy w nowej roli, że jesteśmy za coś odpowiedzialni, za coś, co jest bardzo ważne i dla nas, i dla Państwa przede wszystkim.
Chodzi oczywiście o informację, która nadal budzi masę emocji. Informacja, którą można manipulować, którą można naświetlać z jednej i z drugiej strony, a Państwo, obserwując bacznie to, co u nas jako informacja pojawia się na ekranach, mają zastrzeżenia i nie dziwimy się.
Oczywiście, proszę Państwa, naszym zadaniem jest przede wszystkim, ażeby Państwo z tej informacji byli zadowoleni, żeby nie pojawiały się krytyki, które no, po prostu nie będą przez nas za, nie, niezauważone, prawda? W związku z tym zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ta informacja do Państwa docierała
Ja więcej powiem. Już zrobiliśmy, ponieważ sądzę, że tytuł naszego nowego serwisu nie powinien budzić niczyich wątpliwości. Boleśnie, ale szczerze.
boleśnie, ale szczerze. To jest tytuł naszego nowego serwisu informacyjnego i nowe twarze w tym serwisie, prawda? Nie my.
Nie chcemy Państwa drażnić naszymi twarzami. Nasze twarze są tu właściwie dodatkiem tylko informacyjno, powiedzmy sobie takim komunikującym pewne sprawy. Natomiast realne twarze, które boleśnie, ale szczerze powiedzą Państwu, jak jest, już czekają. Bardzo prosimy naszego nowego kolegę. Może Pan uprzejmie zajmie miejsce, centralnie <laughs> oczywiście. Służę Panu.
No i cóż, życzymy powodzenia i
No i jest Pan przygotowany, prawda? To my prosimy tylko Państwa o komentarze, o jak Państwo odebrali tę nową formę. Do nas prosimy listy, telefony, wszystko.
prosimy bardzo
Proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Jest słabo. Dobranoc Państwu.
Przypominamy, bardzo prosimy o komentarze, listy do nas.
o telefony do nas, listy, jak to wypadło. Witamy Państwa w Boleśnie, ale szczerze.
Proszę Państwa, no cóż, to nie są proste sprawy, to nie są rzeczy łatwe, które się załatwia z dnia na dzień. Przyszła masa listów, odebraliśmy masę telefonów.
Po pierwszym naszym programie.
Po poprzednim programie niestety Państwo nie zaakceptowali tego, nawet nie mogę powiedzieć, że część zaakceptowała, bo właściwie, no przykro, proszę Pana, taki debiut
No, chcemy powiedzieć, że się właściwie zgadzamy z tym, co Państwo napisali, stąd chwilowa tylko obecność tutaj naszego kolegi, bo do Pana właśnie były dość duże zastrzeżenia, niestety.
do treści tych rzeczy, które Pan podał, także to nie znaczy, że, że Pan jest <laughs> oczywiście zwolniony, proszę się nie denerwować, ale Pan teraz w archiwum.
Dziękujemy Panu bardzo.
Będę musiał poczekać, tak?
W archiwum. Proszę Państwa, no cóż, nie ma co owijać w bawełnę. Informacja podana w sposób lapidarny, ale dość pesymistyczna. Państwo sugerują nam czarnowictwo, jednostronny ogląd naszej rzeczywistości, co, co nie jest zgodne z prawdą zresztą przecież.
E, oczywiście e, natychmiastowa nasza reakcja. E, już jest nowa osoba Nowy nasz kolega, którego szukaliśmy, którego znaleźliśmy i który dzisiaj w zupełnie nowej konwencji przed Państwem w Boleśnie, ale szczerze wystąpi.
Bardzo prosimy, tak.
Witamy Pana i powodzenia.
No i życzymy, <laughs> prawda.
Dobry wieczór Państwu. Podajemy wiadomości. Jest w porządku. Dobranoc Państwu.
Czekamy na Państwa listy i uwagi.
Drodzy Państwo, yy, trzeba sobie to powiedzieć, tak jak nasz tytuł mówi, boleśnie, ale szczerze. Myśleliśmy, że zrobiliśmy krok naprzód, jednak reakcja e, telewidzów przekonała nas, że nie.
Cóż, proszę Państwa, natychmiast reagujemy. Te listy i telefony od Państwa po poprzednim programie dotyczyły Pana.
Bardzo nam pomogły, ale jednocześnie chcieliśmy e, powiedzieć, że na przykład, nie wiem, czy pan wie o tym, że pan po wiadomości, którą pan podał, zresztą jakoś tak szalenie radosnej, wie pan, tak jakby to była propaganda sukcesu, to trochę za wcześnie jeszcze na to. Pan, pan jakąś taką minę, z taką miną pan to powiedział, jakby pan to jeszcze chciał skomentować, wie pan?
I bardzo wiele listów dotyczyło właśnie tej miny, że nie była w porządku i my się z tym zgadzamy. Także dziękujemy Panu bardzo. Już nie będzie Pan pracował
Znaczy w ogóle tak, ale nie tu.
z nami.
Proszę Państwa, serdecznie dziękujemy, dlatego że te wszystkie sygnały, które otrzymujemy, one nas po prostu ustawiają. One nam pomagają wytyczyć linię, która w końcu na pewno będzie zaakceptowana.
Nasze zadanie nie jest łatwe, ale my w tak krótkim czasie natychmiast reagujemy i robimy wszystko, żeby coś ulepszać, coś poprawiać, żeby coś się działo, żeby to była żywa telewizja, żeby po prostu było tak, jak, jakie są Państwa oczekiwania.
Krótko mówiąc, mamy nowego kolegę, który w żaden sposób nie może wzbudzić podejrzeń, że jest sterowany, że naświetla. On po pierwsze
On nigdy nie miał własnego zdania.
nigdy nie pracował w mass mediach, a poza tym przyjechał z zagranicy i w ogóle nie wie, co się u nas dzieje.
Dzisiaj chyba nawet przyjechał, prawda?
Chyba dzisiaj właśnie. Bardzo prosimy, kolego. I oczywiście prosimy Państwa o opinię, ale to... Proszę bardzo, czy pan jest gotowy? No.
To powodzenia.
Dobry wieczór Państwu. Nie wiem, jak jest, no, bo mnie nie było. A poza tym za chwilę mam samolot. Dobranoc Państwu.
I prosimy nie pisać, nie dzwonić, bo chyba już <laughs> sprawa jest jasna.
Nie czekamy na żadne komentarze.